Kochani, tak wygląda matryca wydrukowana ze strony internetowej. Tak ona mniej więcej wygląda. Nie wszystkie liczby chyba kojarzę, ale mam nadzieję, że zrobię to dobrze. Użyję różnych markerów, abyście ładnie to widzieli. I słuchajcie, zaczniemy sobie od, wiecie co, od głównych wibracji. Zaczniemy sobie od głównych wibracji. Pierwsza główna wibracja to jest to, jak ludzie Cię interpretują, jak Cię widzą. Druga wibracja z miesiąca urodzenia to są nasze, słuchajcie, talenty. To, co dano nam, kiedy się urodziliśmy, nasze możliwości, talenty, umiejętności. Trzecia, kwadraty rodowe. Suma wszystkich to jest osobista karma, czyli tu mamy ogon karmiczny. Zadanie naszej duszy znajduje się tu lub tu. Zadanie naszej duszy. Jeszcze nie tak dokładnie znam, ale na pewno znajdą się osoby pod tym filmem, które się wykażą. Także zapraszam serdecznie. Zadanie duszy. Ja tak dzisiaj z ciekawości bardziej niż żeby gdzieś tam coś. Słuchajcie, życzenia serca to już Wam mówiłam w poprzednim filmiku, gdzie się znajdują. Tu są życzenia serca naszego kochanego. I słuchajcie, kwadraty rodowe, już mam może fioletowym, jakimś takim fioletowym. I teraz tak, tu jest pierwszy kwadrat i tu jest drugi kwadrat. Jak już mówiłam wcześniej, ta linia jest męska, ta linia jest żeńska, linia na plusie, linia na minusie. Przynajmniej tak się nauczyłam. I kochani, kolejna rzecz, główna To jest, jaki jesteś, gdzie ci wygodnie, pod jaką wibracją jesteś. Czekajcie, jakiś fajny długopisik różowy, może jakiś pseudo-flamingowy. O, no taki czerwonawy bardziej. To jaki jesteś? Kanał finansowy. Kanał finansowy mamy tu. Jakie zawody najlepiej wykonywać? Skąd będą do Ciebie płynąć pieniądze? U mnie, słuchajcie, bardzo jak zarabiać i ogólnie jakie zawody będą dla Was najlepsze. Kanał, słuchajcie, miłosny. Tu by się sprzedał czerwień, ale już go zużyłam, to damy wino. Dojrzałą czerwień sobie damy. I kanał miłosny, czyli jak wyglądają nasze związki, jakiego partnera byśmy chcieli i tak dalej. Tutaj mamy po boku, nie tym, jakie energie mamy w danym wieku, czyli na przykład w wieku 30 lat mamy 19 energię, ale w wieku 35 lat mamy energię na przykład wibrację 10. Jak już mówiłam wcześniej, wszystko się opiera na 22 arkanach. Bardzo interesujące, powiem Wam szczerze. Na 22 arkanach. Końcowym arkanem, bo pod pierwszym mamy maga, a końcowym arkanem jest głupiec. I tak możemy sobie interpretować nasz matrix i patrzeć, co tu ciekawego się dowiemy. Jeżeli coś jeszcze będę wiedziała na temat wykresu, dam Wam oczywiście znać. Mam nadzieję, że filmik był dla Was przydatny, podobał się i to by było na tyle. Do zobaczenia już całkiem niebawem. Pa, pa!